Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek. Tym razem mam coś specjalnego dla fanów B M W. Jestem w Autohausie, w komisie Alexim i z tego, co zauważyłem, to tutaj pod płotem stoją same B M-ki. Tamto auto na pewno już kojarzycie. Jego zaleta jest nowe na gwarancji, ale B M W, które ma kilkanaście lat, ma inne zalety. Przede wszystkim chodzi o cenę. Oczywiście do tych aspektów przejdziemy pod koniec odcinka, ale najpierw pora przedstawić ten model. Jest to czwarta generacja serii siedem o oznaczeniu E sześćdziesiąt pięć. Istnieje również wersja E sześćdziesiąt sześć, jest to wariant przedłużany, a to, co stoi przed Wami, to jest Polift. O tym, y, oczywiście za chwilę. Jeśli chodzi natomiast o tą generację w całości, to była produkowana od dwa tysiące pierwszego roku do dwa tysiące ósmego i aby przygotować do produkcji fabrykę w Dingolfing, B M W zainwestowało w modernizację aż pięćset milionów euro. I nie ma się czemu dziwić. Ten samochód różni się diametralnie od poprzednika E trzydzieści osiem. Jakie były tutaj dokładnie zmiany, to myślę jest temat zarezerwowany na odcinek z przedliftem. No ale podam trzy rzeczy, które pojawiły się po raz pierwszy, jeśli chodzi o samochód B M W. A mianowicie sześciobiegowa automatyczna skrzynia biegów, elektroniczny kluczyk oraz kontrowersyjny system iDrive, który został znacznie poprawiony po liftingu, który miał miejsce w dwa tysiące piątym roku. Prezentowany egzemplarz pochodzi z listopada dwa tysiące siódmego roku i całe szczęście. Przynajmniej według mnie polift wygląda znacznie lepiej niż przedlift i takiego samego zdania jest również B M W, które oferowało tak zwane zestawy konwertujące. Właściciele przedliftów mogli za pewną opłatą dostać części, które zmienią ich auto w polifta. No ale być może są wśród Was ci, którzy uważają, że przedlift ma szansę stać się autem kultowym w najbliższych latach. Po krótkim wprowadzeniu do historii modelu pora przejść do tego, co trafiało pod maskę. Temat silników benzynowych zostawię na kiedy indziej, gdy będę miał przed sobą auto z takim właśnie silnikiem. Dzisiaj powiem o silnikach wysokoprężnych. Jeśli chodzi o polifta, były dwie opcje: siedemset trzydzieści D oraz siedemset czterdzieści pięć D, który stoi przed Wami. siedemset trzydzieści miała silnik o pojemności trzech litrów, siedemset czterdzieści pięć D cztery przecinek cztery litra. Aktualnie nowa seria siedem, nawet w wersji siedemset pięćdziesiąt D, ma silnik o pojemności trzech litrów. Czy to źle?
No cóż, pora przedstawić parametry. cztery cztery, które mamy teraz przed oczami, dysponuje mocą trzystu dwudziestu dziewięciu koni oraz generuje moment obrotowy na poziomie siedmiuset pięćdziesięciu niutonometrów. Niesamowite parametry, które pozwalają na przyspieszenie do pierwszej setki w sześć przecinek sześć sekundy. Jeśli chodzi natomiast o spalanie, według danych B M W, auto z tym silnikiem pali średnio dziewięć litrów na sto kilometrów, a zbiornik paliwa, który ma pojemność osiemdziesięciu ośmiu litrów, powinien Wam w takim przypadku wystarczyć na prawie tysiąc kilometrów. Jeżeli macie doświadczenie z tą jednostką, podzielcie się, czy faktycznie cztero i pół litrowy diesel tyle pali, ile zapewnia producent? Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Jak to często bywa, B M W serii siedem wyposażone są naprawdę bogato. Ten samochód przechodzi sam siebie. Do pełnej listy wyposażenia przejdziemy oczywiście jak zwykle pod koniec odcinka. Teraz powiem o kilku rzeczach. Na przykład są tutaj adaptacyjne światła z doświetlaniem zakrętów, są czujniki parkowania, przód, tył, jest dostęp bezkluczykowy, jest funkcja domykania drzwi soft close. Sprawdźmy, czy działa. Działa oczywiście. Jest ogrzewanie postojowe. Tutaj do tego jest nawet taki olbrzymi pilot. Patrzcie, to wygląda jak jakiś stary telefon komórkowy. No ale to wszystko jest na pokładzie. Jest podgrzewanie foteli i to nie tylko tych z przodu, a przy okazji właśnie jak jesteśmy już w tym miejscu, no to sprawdźmy, jakie jest ich zużycie. Boczek siedziska jest naprawdę w dobrym stanie jak na tyle lat, a przypominam, auto ma lat trzynaście. Boczek oparcia też nie ma tutaj żadnego dramatu. Tak jakby to wszystko wygląda dosyć ładnie. Jeśli chodzi o podłokietnik, tutaj nic nie jest wyłokciowane. Myślałem, że on się troszkę podnosi tutaj, ale nie. To jest na jednej wysokości, tak więc musicie znaleźć odpowiednie ustawienie, regulując pozycję fotela, a przyciski do regulacji znajdują się tutaj, na tunelu środkowym. Jeśli chodzi o drzwi, one są również w dobrej kondycji. Podłokietnik jest miękki, nie jest wyłokciowany. To jest wszystko ładnie przeszyte. Tutaj nie ma żadnych wgniotek. No tak z zakresu estetyki to już kwestia gustu. Takie jasne wnętrze ze wstawkami z jasnego drewna. Podzielcie się swoim zdaniem. Co myślicie o takim wykończeniu? Zasiadając na miejscu kierowcy lub pasażera, już chyba wiem, o co chodziło przy konfiguracji tego stylu. Tutaj chodzi o to, aby pokazać za wszelką cenę osobom, które siedzą w tym aucie, że to jest drewno. Jeżeli to jest drewno fortepianowe, jakieś czarne lub takie ciemne, to można pominąć. Ale w przypadku wykończenia jasnym drewnem, o come on, Tutaj nikt nie będzie miał wątpliwości, cóż to jest. Wracając jeszcze tak szybko do foteli, odnośnie ich podgrzewania powiedziałem, ale jest tutaj również ich wentylowanie. Przy okazji zajrzyjmy właśnie do tylnej części. Powiedziałem, że kanapa jest również podgrzewana. Takie rzeczy znalazłem w ogłoszeniu z tym samochodem, ale bonus. Ona jest również wentylowana. No niemożliwe. Trzynastoletnie B M W z takim wyposażeniem, no czego chcieć więcej, ewentualnie masażu, no bo jeśli chodzi o regulację, to te fotele również są regulowane elektrycznie. Jest tutaj ich pamięć ustawień, tak więc to niekoniecznie jest auto dla kierowcy. Być może właściciel w tym samochodzie zasiadał z tyłu lub był po prostu tak miły i chciał zrobić jak najlepiej dla osób, które będą z nim jeździły. Zasiadłem z tyłu i naprawdę patrząc z tego miejsca, tutaj jest bombowo. To drewno coraz bardziej do mnie przemawia. Tu jest fantastycznie, to jest super połączenie. Jasne wnętrze, jasne drewno, <laughs> naprawdę niesamowita konfiguracja. Jeśli chodzi o możliwość regulacji, mamy tutaj również rolety. Regulujemy je przyciskami, które znajdują się na podłokietniku. Jest tutaj również opcja regulacji rolety z tyłu. No naprawdę świetnie. A co znajduje się tutaj pod podłokietnikiem? Jakieś schowki? Naprawdę przeolbrzymie. Świetnie. Naprawdę piątka. Patrząc na zużycie tej części kabiny, no to tutaj również nie ma się do czego przyczepić, nie ma tu żadnych plam, zadziorów, rys, przetarć. To wszystko jest w super kondycji. Jeśli chodzi o drzwi, mam takie samo wrażenie. Jedynie co mógłbym poprawić tutaj, gdybym miał wpływ na konstrukcję tego auta, to szerokość, na jaką otwierają się drzwi. Chciałbym, aby tutaj było troszkę więcej miejsca, no ale być może to jest tylko moje czepialstwo. Wrócę jeszcze szybko na miejsce kierowcy i przyjrzę się kierownicy. Patrzcie na to. To są przyciski do zmiany biegów. Ale dziwnie ktoś to wymyślił wtedy, co? Jeśli chodzi o tempomat, bo ten samochód jest wyposażony oczywiście w takie urządzonko, to jest on umiejscowiony na badylu obok kierownicy, inaczej niż w późniejszych modelach. Oczywiście przyciski jakieś tam na kierownicy są, ale nie od tempomatu. Kończąc temat kierownicy, no to jest ona regulowana elektrycznie, a jakże jest ona również podgrzewana. A jeśli chodzi o zużycie, no to już musicie ocenić sami. Ci z Was, którzy zastanawiają się nad zakupem takiego egzemplarza, na pewno już widzieli kilka aut tego typu i będziecie mogli sobie to wszystko porównać. A jaki przebieg ma prezentowany egzemplarz? Sprawdźmy. Niecałe trzysta dziesięć tysięcy kilometrów, tak więc troszeczkę już jest, ale to na pewno ma odzwierciedlenie w cenie.
Patrzcie, jaki prezent. Macie tutaj nawet ponad połowę baku paliwa. My tu gadu gadu, a schowek sam się przecież nie otworzy. Do otwierania schowka służy ten przycisk. Sprawdźmy, jak wykonało ten element B M W kilkanaście lat temu. No ogólnie schowek otwiera się troszeczkę topornie i powoli, tak więc to jest element, który można by było poprawić. Ale przynajmniej jest tutaj książka serwisowa. Data pierwszej rejestracji dwa tysiące siódmy, ale przejdźmy do tego, co ważniejsze, czyli do serwisów. Pierwszy serwis po roku przy przebiegu czterdzieści tysięcy kilometrów. Następny przy pięćdziesięciu ośmiu w dwa tysiące dziesiątym, ale tutaj nie był wymieniany olej. Tu z tego co widzę jest kilka serwisów w dwa tysiące dziesiątym, również ten jest bez wymiany oleju, tu już była wymiana, tak więc druga wymiana przy pięćdziesięciu dziewięciu, następnie dziewięćdziesiąt jeden tysięcy w dwa tysiące jedenastym i ostatni przegląd dwa tysiące jedenasty rok, sto siedemnaście tysięcy, niecałe sto osiemnaście tysięcy przebiegu. Kolejnych wpisów już tutaj nie ma. Oglądając wnętrze tego auta z bliska znalazłem jeszcze kilka ciekawych rzeczy. Między innymi patrzcie na to. Co to jest? Tutaj wysuwa się klawiatura telefonu. Tutaj mamy kolejnych kilka schowków. Popielniczka wygląda na nieużywaną. I patrzcie na to. Kolejny schowek. I jeszcze jeden, ale zwróćcie uwagę, jak całkowicie inaczej one się otwierają. Ten w miarę szybko, ale ten już naprawdę bardzo szybko. Ta sprężyna jest tak silna, jakby to był jakiś przyrząd do ćwiczeń. Koła są również imponujące. Mamy tutaj cztery dziewiętnastki z ogumieniem w rozmiarze dwieście siedemdziesiąt pięć na czterdzieści na osi tylnej oraz dwieście czterdzieści pięć na czterdzieści pięć na osi przedniej. Przejdziemy teraz do jednego z ostatnich elementów, który chciałem Wam pokazać, a mianowicie do bagażnika. Przycisk jest nad rejestracją. No i voila, mamy tutaj przeogromną przestrzeń bagażową, no coś adekwatnego do rozmiarów tejże limuzyny. Tak więc tutaj na miejsce nie powinien nikt narzekać. Co jest pod podłogą? Sprawdźmy. O, tutaj już widzę klucz, tak więc zakładam, że jest pełnowymiarowe koło zapasowe. A jakże? dwieście czterdzieści pięć na czterdzieści pięć, dziewiętnaście cali. Klapę zamykamy z przycisku. No i teraz przyszła najwyższa pora, aby przejść do cen. Gdy ten samochód był nowy, z tym silnikiem, jego cena rozpoczynała się od osiemdziesięciu pięciu tysięcy euro. Tutaj, jak widzicie, jest troszeczkę dodatkowego wyposażenia. No i pamiętając konfigurację sprzed jakichś dziesięciu lat, no to myślę, że te opcje ważą co najmniej piętnaście kilo.
Tak więc cena, łączna cena z opcjami to myślę, że jest minimum sto tysięcy euro w dniu zakupu tego auta. Jeżeli jest więcej, no to pamiętajcie, że również były jakieś rabaty, ale najważniejsze jest to, ile ten samochód kosztuje w tym momencie. Uwaga, jego cena to siedem dwieście pięćdziesiąt? Nie. Aktualnie jest promocja na to auto, kosztuje ono już mniej niż siedem tysięcy euro. Tak więc biorąc pod uwagę nawet te sto tysięcy euro, no to aktualna cena to siedem procent początkowej ceny. Tak spadają ceny B M W serii siedem za kilkanaście lat. To auto będzie kosztowało siedem tysięcy euro? Ciekawe. Poczekamy, zobaczymy. Tak więc dajcie znać, co myślicie o tej ofercie. Napiszcie koniecznie, czy jeżeli B M W E sześćdziesiąt pięć to tylko polift, czy przed liftami jesteście również zainteresowani. Tak więc na tą chwilę dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!